Cześć kochani, tutaj Gosia. Dzisiaj przedstawię Wam pięć pozycji, które pokocha Wasz kręgosłup, a inaczej mówiąc będą to po prostu pozycje bezpieczne dla każdego, które możemy wykonywać każdego dnia. A będą to mm, propozycje, które nie tylko rozruszają nasz kręgosłup, ale też go wzmocnią i rozciągną. Pierwsza pozycja, którą chcę Wam pokazać, to krowa kot. Zaczynamy tutaj w klęku podpartym, odkładamy sobie dłonie pod ramionami, a kolana pod biodrami. Kręgosłup jest neutralny, to jest pozycja wyjściowa, brzuszek delikatnie aktywny. Stąd będziemy najpierw przechodzić do pozycji krowy, czyli otwieramy klatkę piersiową, patrzymy delikatnie do przodu, zapadamy się w odcinku lędźwiowym, a na wydechu zaokrąglamy mocno plecy, chowając głowę między ramionami, dociskając delikatnie dłonie do maty. I na zmianę, na wdechu klatkę piersiową otwieramy, na wydechu powolutku zaokrąglamy kręgosłup, chowając głowę między ramionami. To ćwiczenie tak naprawdę możemy wykonywać o poranku, wieczorem, w środku dnia, aby nieco rozruszać kręgosłup. Będzie naprawdę rewelacyjne właśnie po to, żeby się troszkę rozruszać i rozciągnąć, zwłaszcza w kocim grzbiecie. I dobrze jest sobie wykonać kilka takich powtórzeń, tak około pięciu nawet do dziesięciu w swoim tempie, zwracając również uwagę na to, aby na wdechu właśnie otwierać klatkę piersiową, a na wydechu zaokrąglać plecy. Kolejną pozycją, którą chcę Wam pokazać, to pozycja dziecka. Tutaj zostajemy w klęku podpartym i stąd łączymy sobie duże palce stóp, kolana sobie dajemy troszkę szerzej niż nasze biodra i odkładamy ciało i czoło na matę, ręce możemy wyciągnąć do przodu, mniej bądź, bądź więcej. Jeżeli chcemy bardziej rozciągnąć kręgosłup, to wyciągamy dłonie troszeczkę dalej. A i tutaj też ważne jest, aby spokojnie oddychać, aby rozluźnić biodra. Jeżeli jest nam niewygodnie w tej pozycji, możemy sobie coś podłożyć pod nasze biodra, a na przykład jakiś koc albo poduszkę, żeby zwiększyć komfort. I ta pozycja też pięknie rozciągnie nam kręgosłup, ale też nieco nas zrelaksuje i zregeneruje. Kolejną pozycją będzie pozycja w leżeniu na plecach. Przekładamy się do leżenia na plecach. Układamy się wygodnie. Dobrze jest też położyć się na czymś w miarę miękkim, na jakiejś właśnie albo macie, albo kocu, żeby po prostu zwiększyć komfort wykonywania tych ćwiczeń. Stopy są odłożone na szerokość bioder. Mhm. I stąd będziemy przechodzić do pozycji półmostka. Powolutku podnosimy biodra, podnosimy kręgosłup. I teraz idąc w dół, z powrotem opadamy od kręgosłupa piersiowego przez lędźwiowy i a na końcu odkładamy pośladki, czyli staramy się kręg po kręgu wchodzić w górę i kręg po kręgu odkładać biodra z powrotem na matę.
Czyli a, robimy wdech, na wydechu delikatnie podwijamy kość ogonową, wchodzimy w górę. Zobaczcie, zwróćcie na to uwagę, ja tutaj to mocno podkreślam właśnie w tym filmie, żeby to było widać. I na wdechu z powrotem schodzimy do dołu. Podwijamy kość ogonową, powolutku biodra w górę, kręgosłup lędźwiowy, kręg po kręgu w górę i wdech powoli z powrotem do dołu. Mhm. I wydech w górę, wdech do dołu. Mhm. Kilka razy w swoim tempie. Kolejną pozycją, którą chcę Wam zaproponować po półmostku, który pięknie wzmocni nasz kręgosłup, bo o tym nie powiedziałam, to po prostu przyciąganie nóg do klatki piersiowej, które z kolei nasz kręgosłup rozluźni i rozciągnie. Bardzo relaksująca też pozycja, takie przytulanie po prostu siebie, przytulanie swoich nóg. A to jest też bardzo fajna pozycja na przykład po jedzeniu, jeśli czujemy, że trochę za dużo zjedliśmy. Także też polecam. I tutaj mamy dwie wersje. Pierwsza jest taka, że zostawiamy obie nogi przy klatce piersiowej, a druga jest taka, że najpierw na przykład właśnie zostawiamy sobie prawą nogę przy klatce piersiowej, lewą odkładamy na matę czy też na dywan, a następnie po kilku oddechach zmieniamy stronę i to samo robimy na drugą nogę. Spokojnie przy tym oddychamy, nie spinamy ramion, ramiona są rozluźnione i zostajemy na kilka oddechów. I ostatnią pozycją, którą chcę Wam pokazać, to skręt kręgosłupa. Odkładamy sobie ręce do boków, mogą być proste albo ugięte w łokciach i e, mając razem nogi też ugięte e, mniej więcej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, odkładamy je sobie najpierw na jedną stronę, zwracając uwagę, aby przeciwne ramię było również na macie. Jeśli się bardzo oderwie, to się tym bardzo nie przejmujemy też oczywiście, tylko oddychamy spokojnie i, i chcemy e, rozluźniać je z każdym oddechem. Także tutaj ważne jest, żeby spokojnie oddychać. Możemy sobie też coś mm, położyć, jakąś poduszkę między nasze nogi. I oczywiście po kilku oddechach, za każdym razem pamiętamy, że robimy na dwie strony takie pozycje. Mhm. I po kilku oddechach zmieniamy stronę i robimy to samo na drugą. Też spokojnie przy tym oddychamy, możemy sobie pomóc drugą dłonią, przytrzymać nogi i zostać na kilka spokojnych oddechów. To też powinno być dość przyjemne, jak nam coś pochrupie w kręgosłupie, to się nic nie dzieje, on się bardzo przyjemnie powinien tutaj rozciągać. I w zasadzie to jest moja propozycja dla Was na codzienne ćwiczenia dla kręgosłupa, a w następnym odcinku będziecie mogli wszystkie te ćwiczenia przetestować w pełnej praktyce. Od razu Was do tego zachęcam i zapraszam na kolejną praktykę, która będzie poświęcona w całości naszemu kręgosłupowi. Buziaki, do zobaczenia, pa pa!